Co zrobić, żeby łatwiej wrócić do zadania, nad którym pracowałeś aktualnie i coś się przerwało? Powiem Ci, że w trakcie prowadzenia eksperymentalnego coachingu zauważyłem taką jedną prawidłowość, pewien schemat działania. A mianowicie taki, że sobie siedzisz przy komputerze, zaczynasz nad czymś pracować, no i zaczynasz też poszukiwać jakichś informacji, które pozwolą Ci zakończyć to zadanie, nad którym aktualnie miałeś pracować. I nagle się okazuje, że tak właściwie przychodzi taki moment, że nagle się ocknąłeś i okazało się, że już odwiedzasz dziesiątą zupełnie inną stronę, w zasadzie niezwiązaną z tym tematem, który miałeś zrobić. No i co możesz zrobić w tym momencie, żeby wróciła maksymalnie Twoja kontrola nad zadaniem, nad którym pracowałeś i ono właśnie zostało przerwane? Pozwól, że najpierw przytoczę Ci jeden przykład, jak zaczynasz nad czymś pracować, a następnie tak po prostu odpływasz gdzieś w zupełnie inne miejsca. Przypomnij sobie chwilę, kiedy na przykład nad czymś pracujesz, nad jakimś konkretnym zadaniem, zaczynasz oglądać jakąś prezentację albo jakiś inny materiał, który ma Ci dać wiedzę potrzebną do tego, żeby dokończyć to zadanie, nad którym zacząłeś pracować, żeby po prostu zdobyć dodatkową wiedzę. Gdzieś tam w Google na przykład zaczynasz sobie wspierać. No i nagle szukając informacji potrzebnych Ci na teraz, przechodzisz na inną stronę, albo na jakąś inną prezentację, albo też nagranie, no bo ono się wydaje takie kuszące, że tam jest jakaś nowa porcja wiedzy, która fakt, że nie jest Ci potrzebna teraz, ale tam jest coś ciekawego. No i chcesz obejrzeć to kolejne, na które natrafiłeś też do końca. Przez to przerwałeś zadanie, nad którym pracowałeś, a czas płynie. No ile razy na przykład ocknąłeś się 30 minut później i w zasadzie to Ci się już nawet nie chciało kończyć tego, co zacząłeś, no bo się w sumie zmęczyłeś tymi nowymi rzeczami, które znalazłeś, no i już zabrakło sił na te następne. Brzmi znajomo? No widzisz, a jednak często sami sobie przerywamy pracę, tą, którą wykonujemy, właśnie przez to, jak skonstruowane są wszystkie strony internetowe, tudzież nagrania. Bo wchodzisz sobie gdzieś, tam masz na przykład odnośnik do kolejnej strony i do kolejnej, wchodzisz na jedno nagranie, stamtąd na następne. Bo tak to po prostu te strony są tak skonstruowane i znacznie ułatwiają nawigowanie na kolejne materiały. I pokażę Ci, jak zrobić coś takiego, że kiedy natrafisz na ciekawą, czyli taką kuszącą informację, taką, że już byś chciał znowu na coś nowego przeskoczyć, ale jednak to jest niezwiązane z Twoim zadaniem, nad którym teraz pracujesz, to pokażę Ci, jak ją sobie zapisać na boku, tak żeby dokończyć to, co robisz i mieć efekt tego, co robisz. I dlaczego akurat robić to w taki sposób, jaki za chwilę Ci pokażę? No to pokażę Ci też badanie pewne. No i jego wynik jest w zasadzie dość intuicyjny, jednak pewnie <laughs> sam wolisz zobaczyć, jak przerywanie zadań wpłynęło na efekty innych, co? Badanie na studentach przeprowadzono, takim, którym przerywano zadanie, nad którym pracowali. I wyglądało ono tak, że ci studenci, wszyscy, były oczywiście dwie grupy, bo jak ktoś się testuje, no to zawsze się testuje pewne różnice na dwóch grupach, czasami więcej, ale przeważnie na dwóch. I dostali oni tekst do przeczytania. Wszystkim powiedziano, że nie mają się w trakcie czytania do nikogo odzywać, czyli po prostu mają się skupić na tym, żeby czytali. Następnie jednej grupie, a właściwie połowie studentów, dali informację, instrukcję taką, żeby w trakcie czytania, czyli zdobywania jakiejś nowej wiedzy, że mieli wysłać też SMS-y 3 do prowadzącego. I mogli to zrobić dokładnie w momentach, których oni chcieli. Nie było na przykład napisane, że po tym jak przeczytasz 5 stron, to wyślij SMS-a, tylko nie. Mieli konkretną informację wysłać wtedy, kiedy im to po prostu pasowało. I następnie wszyscy, o czym nie wiedzieli, że tak będzie, dostali 20 pytań testowych. No i jaki był efekt tego? Ci, którym przerwano zadania, czyli właściwie oni sobie sami przerywali te zadania pisząc SMS-y, no to dostawali średnio 42 punkty, a ci, którzy jednym ciągiem robili wszystko i sami sobie nie przerywali, no to na 58 punktów średnio odpowiadali. No widzisz, ci, którzy jednym ciągiem robili i sami sobie nie przerywali, to o 38% lepiej sobie poradzili z zadaniem wymagającym skupienia. A czy twoja praca wymaga skupienia? Myślę, że prawdopodobnie tak jak studenci, w trakcie pracowania nad czymś dla ciebie ważnym, musisz się skupić, no bo po prostu robisz coś, co dla ciebie jest ważne. I pokażę ci dwa proste narzędzia, takie, że raz na zawsze rozprawisz się z przerywaniem sobie samemu pracy i traceniem też przez to czasu. A swoją drogą, czy potrafisz znaleźć trzy podobieństwa pomiędzy prawą a lewą stroną tej prezentacji? Jedno z tych narzędzi zrobił ktoś zupełnie inny niż ja i jest to Web Clipper, a drugie masz już w komputerze i w sumie to też zrobił ktoś inny i to jest notatnik. I jeżeli nie używasz do pracy komputera albo na przykład wyszukiwania wiedzy, czyli na przykład najchętniej, żeby sobie po prostu siedzisz przy komputerze, tak po prostu, żeby sobie siedzieć i patrzysz, jak czas przecieka przez palce, no to wtedy ten sposób, który poznasz, możesz potraktować jako taką ciekawostkę albo sposób działania. Ale jeśli natomiast jest tak, że po prostu pracujesz nad czymś po to, żeby mieć efekt tego i żeby dokończyć jak najszybciej, no to teraz pora się dobrze skupić. I pierwsze narzędzie to jest notatnik. I jeśli jesteś nieco bardziej obeznany z komputerem, no to też może to być właśnie ten Evernote Web Clipper, czyli taka wtyczka, przynajmniej ja korzystam z niej w przeglądarce Chrome. Na sam początek załóż sobie plik o nazwie na przykład schowek.txt.
W drugim takim krokiem do tego, żeby w ten sposób zastosować, czyli żeby sobie zacząć zapisywać, kiedy uświadomić sobie, kiedy odpływasz, buszując po stronach internetowych, to właśnie uświadom sobie, że już błądzisz po temacie niezwiązanym z tym, co aktualnie chciałeś osiągnąć, że to jest niezwiązane z zadaniem, które chciałeś kończyć. I trzeba to błądzenie przerwać. I w chwili, kiedy to błądzenie przerywasz, to sobie zapisz adres strony internetowej, na której właśnie gdzieś tam buszowałeś, z opisem w kilku słowach, co to było, daj nazwę kategorii i pod spodem sobie wciśnij tabulator, żeby to było bardziej na bok przepchnięte i będzie to wyglądać tak, jak widzisz tutaj na rysunku. A następnie właśnie najważniejsza kwestia, to wróć do tego, co robiłeś przed chwilą, tego, co przerwałeś, kiedy natrafiłeś na coś, co po prostu było bardzo interesujące i kuszące, żeby zacząć zdobywać informacje. To jest tak, jakbyś właściwie sobie biegł, już jesteś rozgrzany i naraz ci się rozwiązuje szorowadło. Czyli już jesteś rozgrzany, już pracujesz i nagle natrafiasz na jakiś taki przerywnik, coś, co gdzieś przypadkiem się natknąłeś. I tutaj jest to właśnie w tym przypadku to rozwiązane szorowadło. No to co w tym momencie trzeba zrobić? No trzeba się po prostu zatrzymać, zawiązać tego buta, no i lecieć dalej. Notatnik już masz, więc w zasadzie możesz natychmiast zacząć stosować tą technikę. No i czy to zrobisz, to zależy właściwie w tym momencie jedynie od ciebie, nie ode mnie. Przy okazji możesz też tam zapisywać wszystkie inne pomysły, czyli takie olśnienia, jakie ci przychodzą do głowy i będziesz mieć wszystko zebrane w jednym miejscu. Czyli na przykład jeżeli normalnie pracujesz nad czymś przy komputerze przez 30 minut, przez to, żebyś sobie przerywał samemu, to byś to rozciągnął na godzinę, a przez to, że jednak się skupiasz na tym i te rozpraszacze eliminujesz w taki sposób, że je sobie zapisujesz, no to zrobisz coś w 30 minut. Dodatkowo, takim jeszcze innym efektem ubocznym będzie to, że po jakimś czasie to już zbierasz sobie całkiem spore źródło odnośników do wykorzystania na później. Tylko przeważnie się okazuje, że te strony, które sobie tam zapisałeś, wykorzystujesz dużo później. Czyli na pewno nie w chwili, kiedy na nie natrafiłeś, czyli nie w chwili, kiedy pracowałeś nad jakimś zadaniem, które chciałeś skończyć i natrafiłeś na to. Zupełnie nie wtedy, tylko po prostu w innych chwilach i wtedy one są już gotowe dla ciebie. To po prostu znaczy, że zabierając się za pochłanianie nowych informacji, od razu wtedy, kiedy na nie natrafiasz, pracując nad czymś, no to nie do końca efektywnie poświęcasz czas na zrobienie, na dokończenie czegoś, co właśnie chciałeś skończyć teraz. No i to będzie oczywiste, że przecież ta jedna technika, no to nie załatwia wszystkiego w temacie tego, żeby na przykład szybciej coś kończyć, żeby pracować produktywniej, ale gdybyś miał na przykład takich technik 10 i wtedy stosował Nie jedną, a 10, no to co by było? Jedna technika, no to może dać na przykład Tobie 1% wzrostu produktywności. A jeżeli takich technik masz 10, no to ile masz wtedy procent wzrostu? Może to być 10, coś w okolicach 10, może troszkę mniej, trochę więcej, ale na pewno zdecydowanie większy wzrost. I o tym, co takiego napisali ci, którzy już poznali cały zestaw takich wielu praktycznych technik, to może sobie przeczytać sam. Link zostawiam Tobie poniżej, tak dla chętnych, poniżej tego nagrania. I już wiesz, po co taki plik o przykładowej nazwie schowek.txt, po co on jest, co Tobie takiego może dać, więc już nie będę mówić, żebyś koniecznie teraz go <laughs> sobie utworzył. Wiesz, jak to jest po prostu że z odkładaniem rzeczy na później, że to może nie do końca po prostu wychodzić. Jeśli zdarzyło Ci się stracić kiedyś sporo czasu przez to, że buszowałeś po zupełnie niepotrzebnych stronach i sposób, który poznałeś dzisiaj, uznajesz za prosty, to przy okazji pomóż mi zdobyć pierwszy 1000 subskrybentów i kliknij tutaj na ten link, znaczy właściwie na ten przycisk. Jeśli w tej chwili już jest 1000, to pomóż mi zdobyć też kolejny 1000. A przy okazji napisz, czy Tobie się też czasem zdarza odpływać buszując po stronach, a po jakim czasie zdajesz sobie z tego sprawę, że właściwie już odpłynąłeś? Zostaw komentarz pod spodem i zobaczymy się też w kolejnych nagraniach, czy to na blogu właśnie, czy w jakichś innych prezentacjach, bądź webinarach. Do zobaczenia.